Dzień dobry, w dzisiejszym filmie zaprezentujemy czyszczenia i konserwację ekspresu Melitta Barista T. Powiemy o czyszczeniu Easy Cleaning, o wymianie filtra, czyszczeniu tabletką, czyszczeniu systemu mlecznego i o odkamienianiu. Zaczniemy od najważniejszego czyszczenia Easy Cleaning. Po każdej kawie mlecznej wykonujemy takie szybkie czyszczenie, przekładając rurkę z mleka do tacy ociekowej i na ekranie potwierdzając OK. Ekspres się przepłucze automatycznie. Jest to automatyczny proces szybkiego czyszczenia. Zalecamy robić go po ostatniej zrobionej kawie mlecznej. Wykonanie procesu po zrobionym cappuccino zapewni zawsze dobrze spienioną piankę, więc jest to bardzo ważny proces. Po stu kawach mlecznych ekspres wyświetli Państwu komunikat o konieczności czyszczenia systemu mlecznego za pomocą płynu Cappuccino Cleaner. Tego płynu dozujemy piętnaście mililitrów na każde dwieście pięćdziesiąt mililitrów. W przypadku tego ekspresu przygotowujemy pół litra wody i wlewamy trzydzieści mililitrów płynu Cappuccino Cleaner. Warto zaopatrzyć się w takie naczynie, aby przygotować odpowiednio roztwór. Czyszczenie wybieramy z poziomu menu, przytrzymując dłużej guzik menu, konserwacja i czyszczenie obwodu mleka. Po kliknięciu ekspres pokieruje nas dokładnie krok po kroku, co powinniśmy zrobić, a proporcje to trzydzieści mililitrów płynu i pół litra wody. Proces trwa od pięciu do dziesięciu minut i robimy go do stu kaw mlecznych. Ekspres sam się o to upomni. Kolejnym, e, procesem będzie czyszczenie ekspresu tabletką. Używamy tabletek Cofix. Jedną tabletkę zgodnie z zaleceniami ekspresu, które wyświetlają się na ekranie, pewnie co około, e, trzy tygodnie wrzucamy do zsypu kawy mielonej. Po wybraniu czyszczenia obwodu kawy każdy, każda czynność będzie wyświetlona, jaką powinniśmy zrobić. Po kolei najpierw opróżnimy tacę ociekową z wody i fusów, a następnie wskazaną tabletkę umieścimy w zrzucie. Czyszczenie trwa około dwudziestu minut i wykonujemy je zgodnie z zaleceniami ekspresu.
Trzecim procesem będzie odkamienianie. Odkamienianie również wykonujemy zgodnie z zaleceniami, które będą wyświetlać się na ekranie. Do tego także potrzebujemy naczynie. Proporcje to sto mililitrów płynu Cofix odkamieniacz Eco. Tutaj mamy też miarkę na pół litra wody. Taki roztwór po wybraniu w menu konserwacji procesu usuwanie kamienia wlewamy do zbiornika na wodę. Tutaj też możecie Państwo skorzystać z miarki, która jest na zbiorniku, pół litra wody i sto mililitrów odkamieniacza. Po wybraniu procesu każdy kolejny krok wyświetli się na ekranie. Co około trzy tygodnie do miesiąca taki proces będzie się wyświetlał. Wykonujemy je zgodnie z zaleceniem na ekspresie. Ostatnim procesem, jednym z ostatnich, bardzo ważnym jest również wymiana filtra. Filtr Cofix C F sto trzy do ekspresu Melitta. Gdy ekspres wyświetli wymianę filtra, również na, w menu konserwacja wybieramy filtr, wymienić filtr i postępujemy zgodnie z instrukcjami na ekranie. Możemy teraz Państwu jeszcze zaprezentować wymianę filtra. Po wciśnięciu tak też będzie wyglądał każdy proces, jeżeli chodzi o instrukcję na ekranie. Po wciśnięciu wybieramy start, wyjmujemy zbiornik na wodę, w którym znajduje się aktualnie filtr. Filtr wyciągamy ze zbiornika, wykręcając go z gwintu. Zużyty filtr utylizujemy. Napełniamy zbiornik na wodę zgodnie z zaleceniem, a nowy filtr montujemy, wkręcając go do ekspresu. Napełniamy zbiornik wodą. Zgodnie z zaleceniem podstawiamy pojemnik zero przecinek siedem litra pod wylewkę kawy. Jako zamiennik, właściwie docelowy pojemnik, możecie użyć Państwo pojemnika na fusy. I uruchamiamy czyszczenie. W tym momencie filtr zainstaluje się i zostanie wymieniony w systemie na nowy. Filtr został wymieniony. Wodę, która została przelana przez ekspres, wylewamy, a zbiornik umieszczamy z powrotem w miejscu do tego wyznaczonym.
Do tego e, chciałem Państwu pokazać jeszcze czyszczenie systemu jednostki zaparzającej manualne, które należy wykonać raz w tygodniu. Z prawej strony podważamy przycisk i wyciągamy blokadę. Wciskając czerwony guzik przekręcamy yy, dźwignię. Na ekranie pojawia się informacja, że jest brak jednostki zaparzającej. W tym momencie nie możemy ani robić kawy, ani resetować ekspresu. Wyciągamy do siebie jednostkę. Ten element cały możemy umyć pod kranem. Wskazane jest zrobienie tego raz w tygodniu, na koniec tygodnia. Takie mycie zagwarantuje wysoką jakość kawy i bezawaryjność urządzenia. Podczas wkładania z powrotem myjemy to wodą pod kranie, bez żadnych detergentów, zwykłą letnią. Montaż odbywa się w ten sam sposób co demontaż. Wkładamy i po raz przesuwamy dźwignię z powrotem. Na ekranie pojawi się informacja, że zaparzacz został prawidłowo zamontowany. Wkładamy panel z powrotem. Jeżeli zdarzyłaby się sytuacja, że ekspres, system mleczny nie zostanie wyczyszczony, ekspres przestanie spieniać mleko lub będzie spieniał je gorzej, należy wyczyścić sam system spieniania poprzez przytrzymanie dwóch przycisków z prawej i z lewej strony. Wyciągamy system w dół. Cały system spieniania widoczny jest tutaj. Tak naprawdę możemy to pod zlewem przepłukać, możemy to rozmontować na części pierwsze. Cappuccinator składa się z trzech części. Wyciągamy pierwszą do góry, przepłukujemy pod bieżącą wodą. Druga część plastikowa oraz sam uchwyt też możemy przepłukać. Te wszystkie rurki, które tutaj są, otwory muszą być drożne, aby ekspres dobrze spieniał mleko. Jeżeli zauważycie Państwo spadek jakości pianki mlecznej, to jak najbardziej zalecamy wykonanie takiego, takiego czyszczenia. Montujemy cappuccinatorę, wciskając go z powrotem. Ekspres jest gotowy do użycia. Dodatkowo zaprezentujemy Państwu jeszcze, jak konfigurować napoje, zarówno moc, jak i ilość samej kawy. Przytrzymując przycisk menu, wchodzimy w ustawienia i wybieramy klawisze odniesienia. I tutaj mamy te napoje, które są na panelu głównym ekspresu. Po kolei możemy ustawiać w nich parametry. Dla przykładu ustawimy cappuccino. Mamy tutaj przepisy, możemy wybrać, który rodzaj napoju tak naprawdę spośród tych dostępnych chcemy mieć pod przyciskiem cappuccino, czyli trzecim od lewej.
Wybieramy moc kawy, aromat, temperaturę oraz dla dostosowania pod nasze kubki lub filiżanki ilość samej kawy i ilość piany. Takie ustawienia można przeprowadzić w każdym z wybranych napojów, a standardowo jest to espresso, caffè crema, cappuccino, latte, mleko lub pianka mleczna, gorąca woda i ostatni przycisk to podwójna kawa. I to tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o czyszczenie ekspresu. Zaprezentuję Państwu jeszcze dodatkowo aplikację, dzięki której całe czyszczenie będzie zdecydowanie ułatwione. Aplikacja Melitta Connect. Po wybraniu modelu urządzenia w aplikacji znajdziecie Państwo informacje odnośnie konserwacji. Każdy proces krok po kroku, który właśnie wytłumaczyliśmy, tutaj się znajduje. Odkamienianie, czyszczenie systemu kawy, wymiana filtra wody, czyszczenie systemu mlecznego, czyszczenie bloku zaparzającego to są bardzo ważne czyszczenia. W razie pytań zapraszamy do kontaktu. Życzymy smacznej kawy. Pozdrawiam.